Kacperforest, nie wiem, co ty masz za kolegę jakiegoś, już drugiego jakiegoś dzbana napotkałem twojego kolegę.
Dzbana.
No a kto niby jesteś? Król?
YouTuber, debilu.
Ta, youtuber.
No,
Jeszcze
Który kupuje
YouTuber.
czego?
suby. Ale ty Tymek kupujesz suby, chłopie.
Nie kupuję multikonta, ktoś mi zakłada.
No wcale.
No nawet ty potwierdziłeś, że ktoś mi multikonto daje.
Nie. No tak, ale właśnie kupiłeś, kupiłeś, żeby ktoś ci multikonta robił i żeby tego.
Nie, kupiłem tylko sto subów, a resztę to ktoś sobie zakłada. Przyznam się, tylko sto subów kupiłem. To ja sobie kod twórcy załatwię. Kod twórcy, a dwa błędy.
O, sub się banuje.
Widzowie, tysiąc subów, taki y, Epic Games zobaczy.
Ej, a czemu Cyga ma, czemu Cyga ma moderatora?
O, no. I patrz.
No.
Skąd wiesz? Ja to nie wiem, co to znaczy, nie?
Zabrał.
Mata, już nie ma. Już nie ma kodu. Znaczy już nie ma moda.
No i dobrze mu tak.
Za to, że napisał, że kupuje suba, a tak naprawdę nie kupuje. Ktoś y, robi konto chyba, ale nie wiem.